Nie musi być idealnie, żeby było dobrze. Wcale nie musi być na tip-top, żeby podcast dawał efekty, których chcesz. Tak, niech twój podcast będzie przemyślany, bo sam pomysł to za mało. Zdawaj sobie sprawę, dlaczego i dla kogo nagrywasz, ale nie musisz z niego robić wielkiego projektu. Ten wielki projekt to może być pułapka. Cześć, tu Kasia, a Ty słuchasz Prosto o podcastach. To miejsce dla właścicielek biznesów online i marek osobistych, które chcą stworzyć podcast pracujący na ich korzyść przez lata, ale nie wiedzą, jak się do tego zabrać. Jeśli to o Tobie, to zostań ze mną. Pokażę Ci, że podcastowanie może być proste. O co mi chodzi, gdy mówię wielki projekt? Często spotykam się z takim podejściem do podcastu jako do wielkiego projektu, który trzeba zrobić i uruchomić z wielką pompą, bo przecież inaczej nie ma sensu go robić wcale. Myślisz o tym, że to musi być najlepszej jakości. Najlepiej w tym studiu nagraniowym, które często widujesz w podcastach na YouTubie, że to właśnie musi być od razu wideo, bo audio to już nic nie znaczy, że to musi być duże, to musi być podcast przez wielkie P, bo inaczej nikt tego nie będzie chciał słuchać, nie będziesz na pewno mieć efektów, nie będziesz się, nie wiem, wydawać profesjonalna w tym, co robisz, bo nie widać tego drugiego mikrofonu w tle, o którym tak marzysz. I już na sam początek stawiasz przed sobą ogromną presję, że to musi być perfekcyjne, żeby było warte twojego zaangażowania, żeby było warte może też czasu słuchaczy, a to i tak nie jest klucz sukcesu podcastu. Traktujesz podcast jako coś tak mega poważnego, gdzie wszystko musi być przygotowane na tip-top, a wiesz, co się ostatecznie dzieje? Bardzo często, no cóż, nie robisz tego podcastu wcale. Wymówki są różne, bo jeszcze cię nie stać na to studio, bo jeszcze musisz nauczyć się tryliona rzeczy, żeby było tak, jak ty dokładnie chcesz, bo twój pierwszy odcinek musi być ekstra, idealnie dopracowany, więc dłubiesz w nim, żeby go udoskonalić. I tak ten czas sobie leci, a twojego podcastu dalej nie ma. I czasem czujesz być może jakieś takie ukłucie zazdrości, że no ta konkurencja znowu cię wyprzedziła. Być może ona nie zastanawiała się po prostu nad każdym detalem.
Tylko zaczęła działać z tym, co ma. Wiedząc, że może pierwszy odcinek pójdzie do kosza albo po kilku latach będzie dla ciebie asłuchalny, ale lepiej zacząć z tym, co się ma, niż nie zacząć w ogóle. Serio, nie musi być idealnie, żeby było dobrze, żeby mieć podcast, który przynosi ci satysfakcję i efekty. Zawsze możesz wznosić jakość swojego podcastu. Tylko zobacz, czy nie lepiej zacząć teraz? Tak jak mówiłam, z tym, co masz. I za rok zobaczyć, ile osiągnęłaś, ile się nauczyłaś i wyciągnąć wnioski, co możesz poprawić, czy jednak lepiej za rok być w tym samym czy podobnym miejscu, bo to nie był idealny moment, aby ruszyć.